Witam wszystkich. Och, jestem trochę zdenerwowana, bo dzisiaj 4 minuty po północy dostałam wiadomość. No, zaraz się przekonacie jaką. No wiecie, nie śmieję się, jest mi naprawdę... A właściwie to nie wiem, o co to chodzi, bo zablokowali mi film, ale wygrana, co druga zdrapka wygrywa na kanale Ciasteczkowo. Film został usunięty przez YouTube na kanale. I teraz trochę tego nie rozumiem, bo mam kilka filmików ze zdrapkami na kanale Kuchnia Renaty i one sobie działają. I jeszcze są na YouTubie też przecież inni, którzy też to nagrywają, więc dlaczego akurat mój filmik? Ciekawe. Słuchajcie, nie wiem, jestem trochę roztrzęsiona, gotuję obiad, kurczak się piecze, nie wiem, jak się upiecze. Ponadto kanał dostał też zakaz wrzucania filmików przez tydzień. Nie wiem, co będzie z tym kanałem. Nie wiem, boję się wrzucać filmy ze zdrapkami, czy znowu nie zostaną zablokowane. Poinformowano mnie, że 3 takie ostrzeżenia no grozi zamknięciem kanału. Zobaczymy. Trzymajcie, dajcie łapkę w górę, wspierajcie, oglądajcie kanał. No mam nadzieję, że wszystko się dobrze skończy. Może to tylko przypadek. Będziemy pisać, interweniować. No, Boże, co ja mam dalej powiedzieć? Słuchajcie, oglądajcie, wspierajcie mnie łapkami. <laughs> Pozdrawiam.